Cześć, tu Taoczin, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mistrzów Brązu. Jak widzicie, gramy na topie Wukongiem. Jest już po losowaniu. Losowanie odbyło się oczywiście standardowo nawet na Facebooku. Odsyłam was bardzo serdecznie. Jestem troszkę rozczarowany waszym postępowaniem. Ciutkę tylko, ale troszkę. Powiedziałem przy okazji poprzedniego odcinka, że jak wbijecie, postaracie się dla mnie 1000 łapek w górę wbić pod fajnym odcinkiem z Lee Sinem, bo była po prostu masakra, to był po prostu kosmos, to był po prostu kosmos. Że wbijecie 1000 łapek, to ja się postaram 3 filmy nagrać, a wy nie wbiliście. I mi się tak smutno zrobiło, jak to zobaczyłem. Minęło parę dni, ja nagrywam kolejny odcinek, a tam nie ma. A to może chociaż tutaj się zrekompensujecie i tutaj wbijecie 1000 łapek w górę i byłbym normalnie w niebo wzięty. Standardowo też przypominam o tych reklamkach, które wyskakują raz na jakiś czas na dole, jak nie klikniecie, to jest po prostu kosmos. <laughs> To jest po prostu super, super, super i przestają mnie gonić. Normalnie wszyscy przestają mnie gonić, słuchajcie. Tymczasem trzeba jeszcze dorobić Masteriesy. Nie mam żadnego pojęcia po co. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Dobrze, ale pójdziemy w hardcore małpę. Pod pioruny. Attack speed. Damage ze skilli tam. I wololo, kochanie. No i tyle, tyle w temacie. Tyle w temacie. Tyle w temacie. To będzie po prostu kosmos. Tylko Leona zaakceptuj tego pika, bo ja nie mam zamiaru czekać drugi raz. Zabiję ją. Po prostu ją zabiję. Cześć.